Czy gry wideo mogą zaciekawić nas prawdziwą historią? Zdecydowanie tak, czego najlepszym przykładem są takie gry jak seria Total War, World of Warships, Battlefield jeden czy choćby Hell Let Loose z postscriptum włącznie. Te gry znamy i wiemy, że w mniejszym bądź większym stopniu bazują one na prawdziwych wydarzeniach z przeszłości, czy choćby historii oręża wojennego. Wciąż są to jednak zaledwie gry, których historia jest wyłącznie tłem do implementacji tradycyjnej już rozgrywki. Prawdziwy przełom wydaje się jednak nadchodzić. No właśnie. A co w przypadku, gdyby powstała gra, w którą grając automatycznie stawalibyście się uczestnikami czegoś na wzór rekonstrukcji historycznej? Czegoś, co w czasie rzeczywistym dałoby wam możliwość cofnięcia się w czasie do czternastego kwietnia tysiąc dziewięćset dwunastego roku przykładowo. No cóż, zanim przejdziemy do tematu, pozwólcie, że coś wam opowiem. W nocy z czternastego na piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dwunastego roku największy i niezwykle luksusowy statek pasażerski świata, Titanic, mknął z pełną prędkością przez Ocean Atlantycki, pokonując słynną trasę Europa-Nowy Jork. Jak na tę porę roku i biorąc pod uwagę, że pogoda przez cały dzień nie rozpieszczała podróżujących, noc wydawała się rekompensować te niedogodności. Pomimo panującej niskiej temperatury, niebo było bezchmurne, a księżyc w nowiu, dzięki czemu pasażerowie mogli podziwiać pięknie mieniące się na tle nieba gwiazdy. Dodatkowo, niezwykle spokojny ocean budował poczucie odbywania wprawdzie nudnego, ale bezpiecznego rejsu. Jednak doświadczeni marynarze powinni wiedzieć jedno, że w tym miejscu i o tej porze roku jest to kumulacja najbardziej niebezpiecznych warunków. Jaki jest tego powód, zapytacie? Otóż wynikało to z prostego faktu, iż o tej porze roku i w tym właśnie rejonie po Oceanie Atlantyckim dryfowały ogromne ilości kry oraz gór lodowych. Dodatkowo, pozornie spokojna tafla wody w połączeniu z nowiem księżyca, więc w momencie, gdy jest on praktycznie niewidoczny, powodowały, że nie było wręcz sposobu na dostrzeżenie nawet ogromnej góry lodowej. Co ciekawe, efekt ten spowodowany był faktem, że światło nie odbijało się od lodowych powierzchni gór i nawet dla wprawnego oka chowały się one w cieniu. Gdyby ocean był wzburzony, a księżyc rzucałby światło, odbijając je częściowo od spienionych fal, wówczas podejrzany ciemny obszar zaobserwowany z bocianiego gniazda mógłby wskazywać na obecność góry lodowej. Tak się jednak nie stało.
Niestety, magia luksusu, zapewnienia armatora o niezatapialności swojego okrętu i sentymentalny ostatni w swojej karierze rejs kapitana Edwarda Johna Smitha, który częściej zwykł przebywać w towarzystwie wpływowych pasażerów niż na mostku kapitańskim, uśpiły czujność załogi. Do tego stopnia, że zlekceważyli oni otrzymaną o godzinie trzynastej czterdzieści pięć depeszę nadaną z pokładu statku S S America. Depeszę mówiącą, iż pędzą oni wprost na ogromne pole lodowe. Wiadomość została zignorowana. I tak ogromne dwa czterocylindrowe silniki parowe, którego każdy z tłoków mierzył aż dwanaście metrów wysokości, na rozkaz kapitana rozpędzają statek do maksymalnej prędkości dwudziestu czterech węzłów, a więc do około czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. O godzinie dwudziestej trzeciej trzydzieści dziewięć obserwatorzy Frederick Fleet i Reginald Robinson Lee nagle zauważają ogromny zarys góry lodowej znajdującej się na wprost dziobu. Natychmiast dzwonią na mostek.
Is there anyone there? Yes, what do you see? Iceberg right ahead!
Telefon podnosi oficer Moody i przerażony informuje nie kapitana, bowiem ten znajdował się w swojej kajucie, ale pierwszego oficera Williama Murdocha. Mając zaledwie jakieś czterdzieści sekund na podjęcie decyzji, Murdoch odruchowo daje całą wstecz przy jednoczesnym maksymalnym wychyleniu steru w lewo. Niestety, była to tragiczna w skutkach decyzja. Parowiec leniwie wykonuje manewr i kilka sekund po godzinie dwudziestej trzeciej czterdzieści ociera się o górę lodową. I choć pozornie sytuacja wydaje się pod kontrolą, bowiem po oględzinach kadłuba z zewnątrz nie zauważono żadnej dziury ani większych zniszczeń, to najgorsze kryło się pod powierzchnią wody. W rzeczywistości znajdujący się pod wodą fragment góry lodowej zagniata na całej długości część dziobowego poszycia kadłuba. Powoduje to natychmiastowy wzrost naprężeń, a następnie rozerwanie główek nitów je łączących, przez które zaczyna wlewać się woda. W tym momencie los statku zostaje przesądzony. Dzisiaj już wiemy, że gdyby statek nie rozpoczął manewru wymijającego, ale uderzył czołowo w górę, prawdopodobnie nie poszedłby na dno, bowiem nawet całkowite zniszczenie dziobu nie spowodowałoby zalania nowoczesnych grodzi wodoszczelnych. I tu pojawia się najbardziej wiarygodna teoria mówiąca o tym, dlaczego jednak okręt zatonął. Teoria trzech milionów nitów. Dokładnie tyle nitów zostało wykorzystanych do budowy Titanica, a śledztwo prowadzone przez wiele lat wykazało wiele nieprawidłowości nie tylko podczas jego projektowania, ale głównie przy jego budowie. Najnowsza i obowiązująca teoria mówi o wadliwych nitach, jakie zastosowano przy budowie elementów poszycia właśnie na dziobie oraz rufie. Teoretycznie, gdyby statek otarł się o górę środkową częścią kadłuba, wówczas najprawdopodobniej nic poważnego by się nie stało. Dlaczego, zapytacie?
Otóż, jak się okazuje, w dziewiętnastym oraz na początku dwudziestego wieku tradycyjną formą łączenia elementów poszycia kadłubów okrętów było nitowanie ręczne. Wyglądało to tak, że w arkuszach blachy wykonywano otwory, nakładano je na siebie, a następnie w środek wkładano nity o przekroju kwadratowym dwadzieścia pięć milimetrów i długości około siedemdziesięciu pięciu milimetrów. Tę pracę wykonywały czteroosobowe zespoły pracowników złożone z podgrzewacza, chwytacza, trzymacza oraz tak zwanego grzmociarza. Podgrzewacz rozgrzewał stalowy nit do czerwoności, którego wykonywała zaprzyjaźniona odlewnia. Chwytacz specjalnymi obcęgami chwytał nit i przekazywał trzymaczowi. Ten umieszczał nit w otworze, a grzmociarz uderzał młotem z ogromną siłą w główkę rozgrzanego nita, zakuwając go. Jednak budowa Titanica przypadła na czas, w którym to ręczne zakuwanie odchodziło powoli do historii, bowiem coraz częściej w stoczniach stosowano bardziej wydajne zakuwanie maszynowe, do którego stosowano fabryczne nitownice, w tym specjalnie przygotowane nity. Wypychani więc przez automatyzację produkcji, wyspecjalizowani pracownicy zajmujący się ręcznym nitowaniem od wielu lat, aby nie stracić pracy, musieli pracować wydajniej. Aby pracować wydajniej, musieli zakuwać szybciej. Wpadli więc na pomysł, aby do stopu stali, z której odlewano nity, dodawać tak zwanej szlaki, zmieniając w ten sposób proporcje ilości węgla. I o ile tak zmieniona charakterystyka stali powodowała, że nit nagrzewał się szybciej oraz był bardziej plastyczny, przez co szybciej można było go zakuwać, to efektem ubocznym była jego kruchość. A kruchość w tym wypadku oznacza zmniejszenie odporności na wszelkie siły rozciągające i skręcające. To właśnie takie nity zostały zastosowane na Titaniku, a następnie rozerwane przy zetknięciu z górą lodową. W następstwie tych wydarzeń Titanic tonie, zabierając życie tysiąca pięciuset czterem osobom, co stanowi aż sześćdziesiąt osiem procent wszystkich osób znajdujących się na jego pokładzie. No dobrze, ale co ta historia ma wspólnego z tematem dzisiejszego odcinka i do jakiej gry stanowi ona nawiązanie? Otóż, jak się okazuje, całkiem niedawno światło dzienne ujrzała tajemnicza gra zatytułowana Titanic Honor and Glory, a mówiąc dokładniej, demo tej gry o numerze czterysta jeden. I tutaj zaczyna się najciekawsze. Pomimo iż powstaje ona od wielu lat, zrobiło się o niej głośno teraz, ponieważ jej twórcy, bazując na prawdziwych planach tego okrętu, zdjęciach, dostępnych zeznaniach osób, które przeżyły katastrofę słynnego Titanica, odtworzyli ten okręt w skali jeden do jednego. Całość, a więc wszystko, co aktualnie widzicie, powstaje na silniku Unreal Engine pięć i prezentuje niezwykły wręcz poziom nie tylko graficzny, ale szczególnie historyczny. Wczesne demo możecie pobrać za darmo i do woli możecie zwiedzać ten okręt.
To, co szczególnie warto tu podkreślić, to fakt, że wszystko, co za chwilę zobaczycie, stanowi stuprocentowe wizualne odwzorowanie prawdziwego statku. Twórcom wiele lat zabrało skompletowanie dokumentacji i odtworzenie jej na podstawie dokładnych wymiarów wszystkich pomieszczeń, czy choćby kolorów drewna zastosowanego przy jego budowie. Spójrzcie tylko na to. Jak informują twórcy, demo aktualnie oferuje dostęp do około pięćdziesięciu procent całego statku i zostało ono odwzorowane z niespotykaną dotąd szczegółowością. Wszelkie tekstury, obiekty, ich rozmieszczenie zostało skrupulatnie sprawdzone i porównane ze źródłem, następnie poustawiane i wymodelowane. Zobaczyć tu możemy taki detal, jak choćby działające grzejniki wewnątrz okrętu, a nawet rzeczywiste oznaczenia na tabliczkach, w tym choćby dyżurującego instruktora na sali treningowej. Przy okazji, tak wygląda sala gimnastyczna w grze, a tak na zdjęciach. Jednak jak będzie wyglądała rozgrywka, o której wspomniałem wam na początku i co będzie w niej tak niezwykłego? Otóż, jak możemy przeczytać na oficjalnej stronie tego projektu, finalnie będziemy mogli wcielić się w rolę jednego z pasażerów i w czasie rzeczywistym oraz zgodnym z historycznym przebiegiem wydarzeń będziemy próbowali przeżyć katastrofę Titanica. Tryb ten będzie nosił nazwę Sinking Mode. Co ciekawe, będziemy mogli w czasie zderzenia z górą lodową zejść pod pokład i zobaczyć na własne oczy skalę zniszczeń, obserwować, jak woda wlewa się do środka, jak powoli zalewa jeden przedział po drugim. Zobaczymy, jak dziób zanurza się pod wodę, a okręt finalnie się przełamuje, by w końcu zniknąć pod powierzchnią. Pytanie tylko, w jaki sposób deweloperzy rozwiążą kwestię immersji?
I to jest dosyć ciekawa kwestia, ponieważ jak wiemy, na immersję nie składa się wyłącznie otoczenie, w tym wypadku odwzorowanie okrętu. Moim zdaniem fajnie, jakby twórcy zaimplementowali tu skomplikowany system, który symulowałby życie na takim statku. Chodzi mi o spotkania towarzyskie, rozmowy przy posiłkach, spacery po promenadzie i odwzorowanie charakterystycznego podziału na pierwszą, drugą i trzecią klasę, co będzie niezwykle ważne w przedstawieniu najbardziej dramatycznych momentów tonięcia statku. Pod tym względem twórcy będą mieli ogromne pole do popisu, a jest to wbrew pozorom bardzo ważne, bowiem bez tętniącego życiem Titanica stanie się on duchem już na samym początku rejsu. No cóż, mam ogromną nadzieję, że na tym polu twórcy także nie zawiodą. Podsumowując, to mocno trzymam kciuki za ten tytuł, ponieważ jego sukces oznaczać będzie pojawienie się innych, podobnych produkcji. Jeśli tak miałyby wyglądać gry przedstawiające prawdziwe wydarzenia historyczne, to ja jestem jak najbardziej za. Na koniec wspomnę tylko, iż gra pojawić ma się w pierwszej kolejności na pecety. Jeśli będzie cieszyła się zainteresowaniem, wówczas pojawi się także wersja konsolowa. Co jednak wyjdzie z tego finalnie? Zobaczymy. Dajcie jednak znać, jak wam podoba się ta produkcja i co myślicie o takim projekcie. A tymczasem z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.